Stay fly, hustle through the sky, moonwalk on clouds, stack it up, cheddar, feeling better, proud, mind sharp.
Siema, siema YouTube, z tej strony Norberto EnCubana. Witam wszystkich widzów na moim kanale. Dzisiaj w końcu wyciągam motor z Audi A cztery od zera do bohatera, także zapraszam do oglądania. Ja udaję się do garażu i zaczynamy. Zostawiłem sobie tutaj trochę miejsca, żeby łatwo było podejść żurawiem. Plan działania jest taki, że trzeba sobie zrobić tutaj trochę miejsca. Może zacznę od odłączenia akumulatora, żeby było bezpiecznie. Potem te wszystkie obudowy, wszystko co tutaj będzie mi przeszkadzało. Następnie muszę spuścić płyn chłodzący. Muszę wyciągnąć też reflektory, zderzak. Ten pas przedni wyjeżdża w całości. E, wiadomo, że można było ten silnik sobie w tą stronę później wyciągnąć. Nie wiem jeszcze, jak jest ze skrzynią. Mam nadzieję, że jest opcja, żeby ją zostawić na miejscu i nie rozkręcać pół zawieszenia i tak dalej. Zaraz się przekonamy, jak to wszystko wygląda. Dobra, zabieram się do roboty.
Stay fly, hustle through the sky, moonwalk on clouds, stack it up, cheddar, feeling better, proud, mind sharp, cutting through vibes, samurai sword, dropping bars, hit like a freight train aboard. City lights reflect dreams, mirrored ambition, chasing glory in the chaos, no permission. Quick wit, sharp tongue, arrows in the dark, navigating life, playing like a park, Busta Rhymes taking over, no one can ignore.
Zrobiłem sobie tutaj już więcej miejsca, odkręciłem kolektor wydechowy, przewody, plasticzek połamany, wtryskiwacze gazu, spuściłem płyn, wyjechał też zbiorniczek wyrównawczy. Nie obyło się bez małych strat. No niestety śrubka była zapieczona i pękł ten plasticzek, na szczęście można go wymienić, więc sobie go muszę dokupić. Chłodnica klimatyzacji na razie zostaje w ten sposób, może się uda wyciągnąć motor bez ruszania tego, dlatego że wolałbym uniknąć rozkręcania, aczkolwiek gdzieś tutaj gaz ucieka, więc jest to do przejrzenia być może tutaj przez ten czujniczek, bo jest cały zaolejony. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o chłodnicę cieczy, niespodzianka, jest dziurawa. Gdzieś tutaj musiała zgnić. W ogóle zobaczcie, jak wygląda ta chłodnica, jak ona jest zabita syfem. A propos chłodnicy, miałem kiedyś taki przypadek w innym samochodzie, który był względnie świeży, że przy wysokich temperaturach no nie chciała działać klimatyzacja. I co się okazało, to właśnie obydwie chłodnice były tak zabite syfem, że blokowały przepływ powietrza i klima, na, szczególnie na postoju, się no, wyłączała, odcinało ją. Także polecam, jeżeli macie taki przypadek, spryskać sobie to jakimś cleanerem i wypłukać wężem ogrodowym albo czymś takim, byleby nie kerszerem, bo można sobie pokrzywić te lamelki. Dobra, tu mi zostało jeszcze dosłownie parę śrubek, żeby wyciągnąć ten pas i będzie lepszy dostęp do serducha.
From the alleyways to the grand Hall floor, putting pieces together, call it life's jigsaw. Rise
Dobra, pas mamy zdemontowany. Jak widać, bardzo fajny dostęp jest teraz do silnika. E, swoją drogą Audi bardzo fajnie to wymyśliło, że ten pas można zdjąć, bo nie zajmuje to zbyt dużo czasu. Myślę, że dla kogoś wprawionego to z godzinkę, półtorej max. E, teraz myślę, że zajmę się kolektorem, żeby go wyjąć, żeby nie przeszkadzał. Tam jeszcze dwie śrubki. Już jedną odkręciłem, ale jeszcze tam z tyłu dwie. E, I myślę, że wyjedzie ten kolektor e, ssący, bo on jest dosyć duży i zajmuje tutaj bardzo dużo miejsca, będzie przeszkadzał przy wyciąganiu silnika, więc myślę, że zdemontuję sobie ten osprzęt, który mi przeszkadza i będę się rozglądał, jak tam ze skrzynią.
ashes, phoenix never withdraw. Cold nights, warm dreams, hustling for the cream. Every block another challenge, never what it seems. Silent whispers in the wind, secrets unfold. Weak stories with rhythm, iron thread to gold. Past trouble
Kolektor ssący zdemontowany, jak widać, zrobiło się tu dużo więcej miejsca. Jest teraz lepszy dostęp tam do śrub od skrzyni. Ja już sobie tutaj zacząłem odpinać przewody wodne od reduktora do gazu. Zostało tu jeszcze trochę od pompy wspomagania, cała instalacja elektryczna i tak dalej. Jeżeli natomiast chodzi o chłodnicę klimatyzacji, to zauważyłem, że pęknięty jest przewód, więc o, podejrzewam, że to mogło być powodem tego, że gaz uciekał, więc będę musiał ją tak czy siak zdemontować. Gazu nie ma, więc nie ma tutaj ryzyka, że nam ucieknie. Dobra, bawimy się dalej.
now chapters in a book, flipping through pages, never a second look. Running fast, marathon of vibes so fleet. Corner to corner, city to city, life beats. Eyes on the prize, never blink, dodge the haze. Echoes of the past haunt sometimes the blaze. Blueprint to future, scribbled on city walls. Stand tall, fortress of rhymes, never falls.
Dobra, udało się wyjąć kolektor. Z tej strony już jest dużo miejsca, jeszcze parę przewodów od rozrusznika zostało. Tu jakieś masy, jakieś takie, to już drobnostki. Tutaj z tyłu króciec, jakieś przewody. Z tej strony też udało się wyjąć termostat. Tu jeszcze jedna śrubka została, kilka jakichś pierdół. No i co, czekając na podnośnik, zdemontuję sobie cały ten zespół pompy. Tu już podkręcałem od niej przewody, pompy wspomagania, kompresor klimatyzacji i tego elementu będzie się można pozbyć całego, bo nieco tutaj przeszkadza. Tak naprawdę została już chyba tylko skrzynia, pewnie jakieś drobnostki, jakieś jeszcze przewody tutaj elektryczne. No i będzie można próbować wyciągać bydlaka.
No i udało się odkręcić podstawę. Jak widać, teraz już jest bardzo fajny dostęp do łap z jednej, z drugiej strony. Bardzo fajnie to wygląda już do wyciągnięcia. Czekam jeszcze na żurawia. Została mi tylko skrzynia do odkręcenia i będziemy mogli wyciągać motor. Szczerze mówiąc, dosyć gładko to poszło. Myślałem, że będzie gorzej. No ale będzie jeszcze trochę zabawy na pewno z silnikiem. Mam tu już przygotowanego żurawia, przygotowany łańcuch podwójnie, żeby było bezpiecznie. No i co, tak naprawdę zostało mi ułożyć ten silnik do góry. Tam jeszcze dwie śrubki od dołu zostały od skrzyni i łapy i powinien wyjść. Mam nadzieję, że nic go już nie trzyma. Ewentualnie będę korygował podczas roboty. Dobra, zabieram się za to.
Stay fly, hustle through the sky, moonwalk on clouds, stack it up, cheddar, feeling better, proud, mind sharp, cutting through vibe, samurai.
Jak widać, serducho już wisi za mną, także cała akcja zakończyła się sukcesem. Pora więc na małe podsumowanie. Słuchajcie, wszystko zajęło mi około pięć sześć godzin, także myślę, że to jest bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o wyciąganie silnika przez takiego amatora jak ja. Pewnie w zakładach mechanicznych zrobią to dużo, dużo szybciej. Tak naprawdę całą robotę zrobił tutaj demontowalny przedni pas, który zdecydowanie ułatwił dostęp do wszystkich elementów, które tego wymagały. No i cóż, w następnym odcinku będę rozbierał ten silnik, zobaczymy, co siedzi w środku, także zapraszam do subskrypcji, do zostawienia lajka, jeżeli Wam się podobało i widzimy się następnym razem.